Gothic to gra RPG stworzona przez niemieckie studio Piranha Bytes. Gra zadebiutowała 15 marca 2001 roku, natomiast polska premiera miała miejsce 28 marca 2002 roku. Największą popularność Gothic odniósł w Polsce, Niemczech i Rosji. Po dziś dzień w tych krajach powstają różne modyfikacje do tej wspaniałej serii. Gra posiada ciekawy system walki, rozwój postaci, klimatyczny soundtrack, dość dobrą grafikę jak na rok produkcji, niepowtarzalny klimat, różnorodny, żyjący świat tętniący życiem, masę questów, świetne dialogi, dodatkowo polski dubbing również wyszedł rewelacyjnie. To wszystko czyni Gothiciem niepowtarzalną grą, do której chce się wracać. Po Gothic 1 Piranha Bytes chciała stworzyć duży dodatek do pierwszego Gothica. Piranha nawet pytała fanów o propozycje. Dziś jednak wiemy, że z tych ambitnych planów nic nie wyszło, gdyż Piranha nie miała na to funduszy i szukała partnera, który mógłby wesprzeć studio finansowo. Taki partner się znalazł, była to firma Yout. Jednak Yout miało też swoje wymagania. Jednym z nich było porzucenie planów o dodatku i skoncentrowanie się na drugiej części serii, więc Piranha zabrała się za Gothic 2. Po zaledwie roku od stworzenia Gothica 2, Piranha stworzyła wspaniały dodatek Noc Kruka, wprowadzający sporo nowości. Ostatnim Gothiciem stworzonym przez Piranię jest Gothic 3, który został świadomie wydany niedokończony przez studio Yout. Po Gothic 3 seria została odebrana Piranha Bytes i inne studio stworzyło dodatek Zmierzch Bogów oraz Arkanie Gothic 4 plus dodatek Upadek Setrafi. W tym samym czasie Piranha zajęła się serią Risen, która moim zdaniem też jest dość dobrą serią. Szczególnie spodobała mi się pierwsza część. Po drugiej części Risena Piranha odzyskała prawo do serii Gothic i zajęła się robieniem trzeciej części Risena, jednak bez głównego twórcy pierwszej części Gothica, Michaela Hoge, który postanowił zająć się innym projektem zatytułowanym roboczo Space Time. Seria Risen została zakończona, a więc teraz można się zastanawiać, co zrobi Piranha. Na pytanie o remake pierwszej części Gothica odpowiedziała, cytuję: Nigdy nie mów nigdy, ale obecnie ciężko pracujemy nad innym projektem. Jesteśmy bardzo ciekawi, czy polubicie go tak samo jak my. Uważamy, że każdy fan Gothica powinien mieć go na oku. Koniec cytatu. Moim zdaniem zrobienie kolejnej części Gothica byłaby błędem. Niech pozostanie Gothic w trylogii, Piranha nie uznaje Zmierzch Bogów i Arkanii. Jednak remake byłby całkiem ciekawą opcją i z pewnością bym w niego zagrał. Piranha w remake mogłoby trochę powiększyć kolonię, dodać kilka misji, ogólnie wprowadzić te pomysły, które mieli na początku, gdy chcieli stworzyć dodatek. A co waszym zdaniem powinna zrobić Piranha? Piszcie swoje opinie w komentarzach, a ja się z wami żegnam, na razie.